Hej, hej, witajcie moje kochane koziorożce, z tej strony wróżka Roza. Zapraszam Was na horoskop na miesiąc wrzesień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką i informacją dla Was. Kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza lub też odsyłam do filmu umieszczonego na końcu tego nagrania. Tam jest wyjaśnione, jak można się zapisać na sesję indywidualną. Moje drogie koziorożce, dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną. I oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo to rozwija mój kanał, jak i również no, możemy tworzyć taką większą y, społeczność. Ym, zapraszam również na nowy mój kanał Astro Roza. No cóż, nie będę więcej gadać, bo wiem, że tego nie lubicie. Zatem przechodzimy, moje drogie koziorożce, do czytania i zobaczymy, co tutaj u Was będzie się działo w finansach. Finanse koziorożec, finanse koziorożec w miesiącu wrześniu. Moje drogie koziorożce, za dużo nie bierzcie sobie na głowę, bo będzie bardzo ciężko. Wy za dużo macie obowiązków. Być może to jest związane z dwoma źródłami dochodów, tak? No właśnie, a może to być też powiązane z podróżami. No i po prostu jest takie zmęczenie, wyczerpanie. Aczkolwiek no, jest królowa buław, tak? Czyli tutaj ta wasza praca będzie wynagrodzona. No ale tak jak powiedziałam, nie ponad siły, tak? Nie ponad siły. Wy musicie zapanować nad organizacją, organizacją czasu, organizacją wypoczynku i organizacją pracy. Dociągniemy karciochy, zobaczymy, co tu jeszcze nam dopowiedzą. No właśnie, jest ta wieża, więc moje drogie, jeżeli będziecie brały na siebie zbyt dużo obowiązków, to no coś szczeli, tak? Coś tutaj no nie ma dłuższego bytu. Może jest tak, że ktoś tutaj obciąża was, manipuluje wami i yy, obciąża was tymi obowiązkami i niewykluczone, że wy to pozostawicie, tak? Odejdziecie od y, jakiejś pracy. Tu jest też nawet przeprowadzka. Czyli macie ochotę porzucić to, wejść w coś nowego. No i jest tu król, y, król y, pentakli.
I jest spełnienie, więc jeżeli faktycznie poczujecie, że to nie ma racji bytu, tu jest też taka walka z samym sobą, czy odejść, czy nie, ale no też tak jakby uzyskacie pomoc, tak? Karty mówią, że trzeba dokonać wyboru. Więc coś jest na rzeczy, drogie koziorożce, jeśli chodzi o pracę. Ktoś was tutaj za dużo obciąża i trzeba albo się wykłócić i postawić granice. Jeżeli ich nie postawicie, to ktoś będzie wam dokładał po prostu. No i prawdopodobnie wybuchniecie, nie wytrzymacie, powiecie swoje zdanie. No i jeżeli ktoś się nie zgodzi na pewne rzeczy, no to spakujecie manele i po prostu podziękujecie. No czasem tak bywa. Pamiętajcie, że ten przekaz nie jest dla wszystkich. Dobrze, drogie koziorożce, zobaczmy. No ale nie można się dać wykorzystywać, tak? Tym bardziej ponad siły, bo to też może kosztować zdrowie. Koziorożce, zobaczmy, co tutaj u Was będzie, jeśli chodzi o uczucia, miłość, relacje, przyjaźnie dla koziorożca. Uwaga na plotki. Być może tutaj też, jeżeli Wy się wdajecie w jakieś rozmowy, ploteczki i tak dalej, sprawdźcie to najpierw, tak? Nie, nie można kogoś osądzać. Tu jest gotowość też do wejścia w jakąś relację lub na, na jakieś spotkanie. Być może wy wyczekujecie, czekacie tutaj na jakąś osóbkę. Być może tutaj dzieli was jakaś y, niedaleka y, odległość. Dociągniemy karciochy. Zobaczmy, co tutaj dalej. No jest nowy początek, jest szansa na fajną relację, ale tu może być też problem tego typu, że osoba, z którą się spotykacie, może być innej narodowości, może być o innej kulturze, może być też innego wyznania, jeśli chodzi o religię. I tutaj są tęsknoty, bo dzieli was jakaś odległość, ale też macie dużo blokad, więc... Yy, ale to są wasze blokady w myślach i być może zastanawiacie się, czy to wypali. No jest szansa, tak, bo jest, dwa razy się powtórzył ten as yy, pentakli, czyli masz to rację bytu, że ma szansę się yy, zmaterializować, aczkolwiek tutaj czeka was dużo pracy, tak, czyli albo pogłębianie wiedzy, no ale zobaczcie, poszerzają się horyzonty. Być może to jest też związane z tym, że trzeba pewne etapy w swoim życiu pozamykać całkowicie, wyjść z tej sfery komfortu, i, i po prostu otworzyć się na zmiany. Niewykluczone też, karta świata często mówi o ciąży, że być może tutaj jest taki strach też, ale ja bardziej to postrzegam, że tutaj wy się obawiacie pozostawić wszystko, tak? Być może tu też, tak jak wcześniej karty pokazały, jeśli chodzi o pracę, że trzeba coś zmienić, pozostawić, no to podobnie jest tutaj, tak? I uwolnić się, tak? Uwolnić się z tych, być może czegoś nie dostrzegacie, nie dostrzegacie tych szans, więc tutaj trzeba by było się właśnie z tego uwolnić, moje drogie. Dociągnę jeszcze ostatnią kartę. Dużo wiedzy, dużo pogłębiania tej wiedzy, ale zobaczcie, kapłanka i kapłan, czyli tutaj takie zagłębianie się też w duchowość. Być może kogoś poznacie też na jakimś kursie, na jakimś, na jakimś egzaminie, na jakimś szkoleniu, gdzie po prostu no, poznacie kogoś, zaczniecie ze sobą tęsknić, będziecie tutaj rozmawiać, ale mówię. Więc tutaj jest takie właśnie pogłębianie wiedzy, ale właśnie ta też duchowość, takie połączenie, magiczne połączenie, może też będzie to, to czego nie widać, tak? Że może z tą osobą będziecie się rozumieć na zasadzie spojrzenia sobie w oczy i bez rozmów po prostu. Możecie się czuć telepatycznie. Albo też, no tak jak powiedziałam, możecie wiele rzeczy nie dostrzegać, tego potencjału tego związku, a tutaj być może to yy, karty mówią, żeby się nie poddawać. Tu jest też dużo pracy yy, związanej z tym, że yy, jest duże obciążenie, jest duże obciążenie, dużo traum, których trzeba yy, te traumy pokonać z przeszłości. Może ten partner musi pokonać, a może wy. Więc tutaj takie energie się pokazują. No ale zobaczmy, co nam pokażą karty Lenormand, tak? Karty Lenormand. Karty Lenormand dla koziorożca. Karty Lenormand. Karty Lenormand dla koziorożca na miesiąc wrzesień dwa tysiące dwudziestego czwartego. Miesiąc wrzesień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Uwaga na plotki, uwaga na gardło. E, jakaś kobieta może tutaj rozsiewać plotki. Uważajcie też na dietę, uważajcie na wszelkiego rodzaju podtrucia. Um, może ta kobieta jest też y, kluczem do rozwiązania waszego rozdroża, waszych y, Niepewności. Może tu chodzi o podróż, może nawet podróż zagraniczną, a może tu chodzi o biznes, o pracę. Może ktoś tutaj powinien Wam pomóc, tak? E, jeśli chodzi o reklamę, rozsyłajcie do internetu, e, drogą taką polecenia też, tak? Zróbcie jakieś wizytówki, jeżeli mam, próbujecie rozwinąć swój biznes, żeby były te wiadomości przekazywane, tak? E, no jest tu biznes, biznes, tak? Może też zastanawiacie się nad kupnem samochodu, nie wiecie jaki wybrać. Ostatnią kartę kluczową wybieram. No słuchajcie, nowy pojazd lub też nowe gniazdo, przeprowadzka może Was czekać, więc tutaj e, takie energie się pokazują. Zmiany się szykują. Może to być związane z, ze zmianą pracy, może to być związane ze zmianą domu, ale ogólnie bo, bociany mówią o takich pozytywnych zmianach, czyli pewne rzeczy trzeba zakończyć i Wy musicie się otworzyć na te zmiany. Jak i e, Karta Świata to Wam pokazała, tak i też te podróże, jeśli chodzi o zmianę pracy, że trzeba coś porzucić, zostawić. No i zobaczcie, tutaj jest, e, te karty ze sobą rezonują, karty Lenormand i pokazują podobne energie, więc drogie koziorożce, nie bójcie się zmian. Wyjdźcie z tych stref komfortu, starych stref, które już Wam nie służą. Zobaczmy teraz kartę rady, karty, karty rady dla koziorożca, karty rady dla koziorożca na miesiąc, na miesiąc wrzesień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Odwaga. Skocz na głęboką wodę, dzięki swojej odwadze dotrzesz do celu. Czyli zobaczcie, one, te karty świetnie rezonują ze sobą. Nie bój się tych zmian. Zaufaj sobie, zaufaj też innym, tak? Te zwierzęta też są gotowe wybronić tą kobietę. Ta kobieta jest też gotowa bronić swoim mieczem te zwierzęta, tak? Tu nie ma walki, tu jest zaufanie. Więc yy, wszechświat będzie Wam pomagał. Dociągniemy drugą kartę rady. Żyj w zgodzie z samym sobą, tak? Czyli też ta nauka, pogłębianie wiedzy, ale też zastanowienie się, czego tak naprawdę chcemy. Co tak naprawdę chcemy, żeby to właśnie rezonowało. Połączyć ciało, duszę i umysł w jedno i wtedy będziecie wiedzieć, czego tak naprawdę chcecie i jak to zrobić, żeby zrealizować swoje marzenia. Czego Wam serdecznie życzę. Drogie koziorożce, ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Życzę Wam udanego miesiąca, dużo miłości, dużo pieniążków, spełnienia marzeń i dużo zdrówka. Przypominam o Waszej aktywności na moim kanale, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach.
Przypominam również o moim drugim kanale astrologicznym Astroroza. I życzę Wam wszystkiego dobrego. Ściskam cieplutko. Buziaczki, papa, pa, do następnego razu.